Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak silnym człowiekiem jesteś? Jeżeli nie, albo tak, to dzisiaj zanurzymy się w mądrość Bena Johnsona, który powiedział: nie zna swojej siły ten, kto nie zmagał się z przeciwnościami. I jakby wyobraź sobie, że twój dom stoi w pożarze, że masz w domu po prostu pożar i musisz jakby zacząć dosłownie swoje życie od zera. I taka sytuacja bardzo cię po prostu wzmocni. Jakby pożar na początku pewnie będzie żałoba, będzie przeżywanie, ale taka sytuacja to jest niesamowite jakby znaczenie, żeby może się w końcu przeprowadzić z sąsiedztwa, którego nienawidzisz. I może po prostu to jest idealna sytuacja, żeby właśnie się przeprowadzić, zmienić otoczenie, poznać nowych, lepszych ludzi, bo otoczenie aktualne jest słabe. Więc taka właśnie trudność wzmacnia człowieka. Kolejna rzecz. Idziesz sobie do pracy i nagle szef stwierdzi, że jesteś już bezużyteczny i cię zwalnia. I co w takiej sytuacji? No w takiej sytuacji możesz albo zacząć płakać i użalać się i go błagać o litość, albo na luzie możesz tą sytuację wykorzystać na swoją korzyść, która cię może wzmocnić i możesz na przykład sobie pomyśleć, o spoko, to akurat zmienię sobie branżę, potrenuję, przećwiczę jakieś nowe rzeczy, nowe umiejętności nabędę. Kurde, fajnie, w sumie potrzebowałem tego, dobrze, że on to zrobił pierwszy, bo i tak bym odszedł. I widzisz, jaka jest zmiana totalnie narracji. I właśnie, i kolejna historia o zerwaniu. Wyobraź sobie, że jesteś w jakimś związku i dostajesz brutalnego kosza po prostu bez żadnej przyczyny, bez żadnego widzimisię, nawet bez spotkania na żywo. Po prostu dostajesz wszędzie bloka i już nigdy nie możesz odwiedzić swojej wybranki. Zawsze jak próbowałeś tam podejść, to klamka była całowana. Po prostu dostałeś totalnego bloka. Przez jakby ta kobieta przestała istnieć i ty przestałeś dla niej istnieć. I właśnie, albo możesz podczas takiej sytuacji upadek zaliczyć i albo polecić w używki, albo w melanże, albo się po prostu zatracić, albo zrobić to, co najgorsze, albo właśnie może ci ta sytuacja wzmocnić, możesz sobie to przeanalizować, jakby spojrzeć na trzeźwo, jakie ta osoba miała red flagi, jakby i na wzór tej osoby z tymi red flagami stworzyć sobie swoją nową, jakby zdobyte doświadczenia, nową jakby wizję nowej przyszłej partnerki. Jakby wykorzystasz te red flagi tej osoby do po prostu selektywniejszego wybierania swoich przyszłych partnerek, co też jest kluczowe. I właśnie o tym jest dzisiejszy film, że właśnie na koniec chciałbym Ci znowu przypomnieć słowa Bena Johnsona, jakby nie zna swojej siły ten, kto nie zmagał się z przeciwnościami. Jakby Musisz pamiętać, że twoja siła leży w twojej zdolności do walki, czyli to, czy jesteś silny, zależy od tego, czy po pierwsze miałeś trudne sytuacje w życiu i czy właśnie pod wpływem tych sytuacji się albo poddałeś, czy albo z nimi walczyłeś. Bo ja jakby nie uwierzę, że jest ktoś, kto miał na przykład życie pod górkę i sam możesz to zauważyć. Dlaczego na przykład ludzie, którzy mieli ciężkie dzieciństwo, życie pod górkę, to oni zazwyczaj wychodzą najsilniejsi i oni są zazwyczaj najbardziej sukcesywni, a dlaczego jak masz z drugiej strony bananowe dzieci, to one zazwyczaj wychodzą rozpieszczone, roszczeniowe i nie mogą sobie w życiu poradzić. Więc widzisz, musisz sobie to samemu przemyśleć, samemu sobie musisz przemyśleć ten cytat Bena Johnsona. A ja Ci dziękuję za obejrzenie. Jeżeli uważasz, że film był wartościowy, to zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.